Siema, siema widzu, witam cię. Wrypałem się między dwóch ludzi. Oni mają jakąś tutaj, prawda, konfrontację, ja się wrypałem między nich i wiecie, tam gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. To ja jestem tym trzecim w tym odcinku, więc zostaw lajka za mój spryt, zostaw suba, jeżeli chcesz więcej sprytów zobaczyć. <laughs> Olejnik wraz z Wandalem będą mieli tam, nie wiem, 1 października, chyba nawet nie chcę mi się dokładnej daty reklamować tego, wiecie, Prime ma, ale będą mieli tutaj, prawda, spór w klatce rozwiązywany. No i ten spór teraz został troszeczkę zaburzony lub bardziej pikanteria się dodała, bo Olejnik wstawił na story zdjęcie, gdzie ewidentnie widać, że coś mu się stało. Wstawiał co chwilę, tam pisał, czy jakiś lekarz jest, bla bla bla, znaczy Jezu, ja mówię bla bla bla, no ktoś go pobił, nie? Ale Wandal się z tego śmiał w sumie na story, co jest troszeczkę też dziwne i też troszeczkę niesportowe. No i koniec końców Olejnik nagrał odcinek. W tym odcinku wiele śmiesznych rzeczy mówi, ale też wiele zarzuca i na te zarzuty odpowie wam Wandal. W sensie ja go zapytałem, żeby głosówki nagrał, żeby mu odpowiedział, więc dzięki temu ja na tym korzystam, a on dzięki temu ma odpowiedź do Olejnika, więc to jest, wiecie, dwa w jednym. Dlatego widzu, zostaw lajka jeszcze raz, zostaw suba jeszcze raz. Nie, czekajcie, to wtedy będzie dislike i wtedy będzie unsub. To nie, to zostaw lajka, zostaw suba. Oj, teraz trzeci raz powiedziałem, więc będzie git. No i oglądamy odcinek Olejnika o tym, że go pobili.
Siema, z tej strony Tomek, a ten film będzie trochę inny niż każdy. Dlaczego? Jak mogliście zobaczyć po tytule tego filmu, moja twarz wygląda, jak wygląda.
Ale po co ta dramaturgia i ta muzyka i reklama Instagrama za chwilę? W sumie to ja ją wycięłem. Jakby ja nie wątpię w to, że go pobili, ale to jest znów kwestia jak z Amadeuszem Ferrerim, że wiecie, no ktoś go tam pobił, czy coś tego typu, napadł, no i dup. Wbijajcie na mojego Instagrama, subskrybujcie. O, smutna muzyka. <laughs> Ja mam wrażenie, że w tych czasach influencerzy wszystko wykorzystają, tylko żeby zdobyć jakiekolwiek fame i wiecie, zostali pobici i sobie myślą o pozytywach, typu o, a to spoko, mogę nagrać o tym film, dzięki temu zdobędę więcej atencji. Co ciekawe, tutaj wszystko, tutaj jest wielki plot twist na końcu, więc to jeszcze zabawniejsze, ale to przejdziemy później do tego.
A więc zacznijmy od tego, co się stało. W biały dzień o 16
No właśnie, poczekaj.
Nie no. <laughs> Chłop nagrywa, okej, buduje atmosferę, wow, intensywna muzyka, o nie, smutna muzyka, pobili mnie i daje, kuźwa, za chwilę ujęcie, jak siedzi na ławce i w sumie cały film nagrywa z tym pajacem tak zwanym, z workiem na łbie kamerzysty.
i stałem obok Żabki, po czym widzę, że trzech jakichś takich gości próbuje mnie jakoś zaczepić.
Zaczęli mówić tam jakąś ksywę, że kogoś wyzywałem, gdzie ja nigdy nie wyzywam osób, których nie znam, ani nie piszę, ani nie piszę do takich osób, czy coś takiego. No i po czym dostaję z partyzanta w łeb. Dostałem tak. No i po czym ja zrobiłem,
Olejnik z partyzanta, definicja. Używane jest do nazwania zachowania niespodziewanego, nieprzewidywalnego. Jeżeli dla ciebie nieprzewidywalne jest dostanie liścia lub cokolwiek tam w momencie, gdy paru gości stoi i cię wyzywa i mówi, że kogoś tam wyzywałeś, no to dla mnie to jest bardzo dziwne i brakuje ci oleju w głowie. Kumacie, co zrobiłem?
tak jakby odskoczyłem i żem tak jakby próbował ich w trójkę odciągnąć od tego.
Czekaj, czekaj, czekaj. W trójkę cię ktoś zaatakował, w grze oczywiście, i ty próbowałeś ich odciągnąć od tego, zamiast po prostu spierniczać? <laughs> Wiecie, może niektórzy z was na przykład się sobie myślą, bo on taką historię opowiada, a ty się śmiejesz. Okej, ja już wam wytłumaczę, troszeczkę backstory. Olejnik to jest taka osoba, która daje się na przykład poniżać na filmach u kamerzysty, ogólnie jest tego całego loru kamerzysty i ogólnie nie jest zbyt ufną osobą. Reklamuje skamy wiele razy i nie tylko, więc nie ma mu co ufać i dlatego ja bardzo wątpię w jego historię. Okej, może faktycznie coś mu się stało, ale ta historia to zgaduję, że to jest bajka pisana. No, jakby widzimy po tym, że o, dostałem z partyzanta, a chwilę przed, o, wyzywali mnie. No nie, no tak to nie działa.
A jedna tak jakby z lewej strony, nie wiem, czy jakiegoś kopa dostałem, czy w twarz jakoś, ciężko mi to powiedzieć, bo to było w takim szoku, że w ogóle nie ogarniałem, co się dzieje.
To, co w sumie pomijam, to jest to, jak to tłumaczy, co się stało i w ogóle, no bo takich detali typu dostałem lewego kopa, prawego, no to jakby no okej, dobra, ale mnie to akurat nie interesuje w tej całej konfrontacji. Jakoś fakt, że on co chwilę daje dowody na IG i daje Tomek Olejnik, dowody na IG, wpadajcie na IG, no to jakoś powoduje, że nie, totalnie mnie to nie interesuje. Bo jakoś, nie wiem, jak opowiadasz taką historię, okej, dajesz smutną muzykę, pół biedy. Okej, opowiadasz to w jakiś taki dziwny sposób, pół biedy. A w momencie, gdy dajesz swojego IG, to nawet mi ciebie wtedy już nie szkoda, nie?
Ja wiedziałem, że oni jakąś awanturę według mnie, dla mnie chcą kręcić od razu, bo to był bardziej taki, mi się wydaje, pretekst do tego. I no nie wiem, co miałem zrobić. Ja po prostu szedłem w inną stronę zupełnie niż miałem iść, żeby za mną nie szli, ale jednak oni za mną.
Ale wiesz, że nawet jakbyś wszedł do żabki, na przykład tam jest żabka i byś wyszedł, to mogło być jeszcze gorzej, nie? To nie jest tak wcale powiedziane.
Ten klaun po lewej mówi, że no jakby wszedł do żabki, to mogłoby się jeszcze gorzej skończyć. No jak? Wchodzisz do żabki, po pierwsze szanse, że ktoś ci pobije w żabce są mniejsze. Dlaczego? Dlatego, że na przykład są kamery, są świadkowie, więc nie widzowie. Jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek podobną sytuację, to spierniczajcie do żabki, tam gdzie są kamery, tam gdzie są inni ludzie, świadkowie, ktoś to ci może pomóc. Ach, bo ten klaun po lewej co chwilę tak próbuje go jakoś usprawiedliwiać, jakoś, nie wiem, bardziej hypuje tą całą sytuację, że Olejnik to zrobił wszystko, co mógł. Za chwilę jeszcze zobaczycie coś jeszcze śmieszniejszego.
Ja wtedy byłem w szoku i pojechałem do szpitala.
Byłeś na policji?
Nie.
To dobrze.
<laughs> 2022, Polska. O co wam z tym chodzi? Dosłownie ktoś cię pobija na ulicy bez żadnego powodu, rzekomo, no to idziesz i zgłaszasz to na policję, no to jest wiadome, a nie zgłosiłeś to na policję? Nie. No to dobrze. No jak no to dobrze? Ja pierniczę. To po co wy nagrywacie film? To jest najgłupsze, co się dzieje w tym roku. Zamiast zgłaszać na policję, czyli gdzieś, gdzie mogą rozwiązać to wszystko i jakby sprawiedliwość jakby ogarnąć, tak? Sprawiedliwość, to nie, zróbmy film na YouTubie, gdzie sobie wydoję Instagram followersy i się będę żalił nad sobą. No, naprawdę, wy wszyscy próbujecie zgrywać jakichś kurde gangsterów, jakichś uliczników, a ty się poniżałeś na filmach u kamerzysty. Wydaje mi się, że twoja reputacja uliczna i tak już jest, wiesz, bardzo nisko. <laughs>
No, nie byłem na policji, tutaj będziecie mieli screena gdzieś, żeby nie było.
Tak.
Ogólnie od razu po całej sytuacji, znaczy wiecie co, ja nie mówię, że jak wam się będzie krzywda działa, to żebyście tam nie zgłaszali, wszyscy, każdy ma swój rozum, no ale ja po prostu nie potrzebowałem, bo inaczej tą sytuację załatwiłem bez policji.
Oczywiście dowody na IG, jak typowa tiktokerka, która na przykład mówi efekty na IG. No i rozwiązujesz to prywatnie. Tak, rozwiązujesz to prywatnie. Za chwilę do tego przejdziemy, jak to rozwiązujesz prywatnie.
Że za tą torbę zostałem jakoś tam ciągnięty.
Masz jakieś ślady?
No tutaj mam taki jakby mały ślad, widzicie taki, o, taki. Widać czy nie widać?
No jest. No ale to...
Torba stara już mu się tam rozrywa, kurde, a on pokazuje to jako dowód w sprawie. <laughs> Nie no, żartuję, ale dobra, zobaczmy dalej.
No dlatego...
Wydaje mi się, że Wandal to nie... Według wszystkich moich przeciwników, jakich miałem, no to...
Słuchaj.
Według wszystkich moich przeciwników, jakich miałem, no to Wandal wydaje mi się, że on może być jednym z najłatwiejszych przeciwników, no bo jednak...
Tutaj na to mamy odpowiedź Wandala.
Czy jestem jego najłatwiejszym przeciwnikiem? To się okaże w 1 października.
No ja myślę, że ta walka potoczy się tak, że no Wandal po prostu przegra ją. Nie widzę innej opcji w ogóle.
No rozumiem.
To może jakbyś zdjął ten debilny worek, to byś zauważył jednak coś innego. No ale to wiadomo, że jeżeli jest twój znajomy, no to nawet ci nie wypada powiedzieć, jeżeli sądzisz inaczej. Takie bardzo słabe jest to według mnie.
Walka z Wandalem, a tu taka akcja miesiąc przed galą, więc nie chcę nikogo osądzać, ale no tak mi się wydaje, że ktoś mógł w tym paluchy maczać, może to nie chodziło, żeby ktoś mi torebkę ukradł, choć może ta torebka miała być jako później jakiś tam dowód, że ktoś jednak wie, o co chodzi.
Może być coś na rzeczy, nie? To chodziło tylko o to, żeby ciebie osłabić, rozumiesz?
Albo i tak, no więc
No. Albo kontuzję w sumie, no bo zobacz też jak walili
I tutaj wbija ponownie IQ Olejnika, czyli bardzo niskie. No bo jaki to ma w ogóle sens, żeby Wandal osłabiał swojego przeciwnika? No bo on tutaj bardzo sugeruje, że to Wandal mu zrobił, nasłał kogoś, żeby go pobili, żeby był słabszy, albo żeby do tej walki nie doszło, że miał kontuzję. No dlaczego? Po pierwsze, wydaje mi się, że Wandal jest, no nic nie robi poza walkami, więc wydaje mi się, że raczej wygra z nim bez problemu. Tam YouTube już mu umarł i tak dalej, więc na pewno wygra z Olejnikiem.
Bo to jest Olejnik też, więc dlaczego miałby się go bać? To po pierwsze, a po drugie, dlaczego miałby w ogóle doprowadzić do tego, żeby nie było tej walki, bo jak nie będzie walki, to on też nie dostanie hajsu, a on nic nie robi poza tym, więc wydaje mi się, że dla niego to jest ważne.
Do tego, że ktoś na niego nasłał ludzi, żeby go osłabić przed walką, to nie wiem, czy Olejnika da się ogólnie osłabić. Mi się wydaje, że on sam siebie osłabia, będąc po prostu sobą, więc żadne takie zabiegi nie były potrzebne.
<laughs> No okej, tego chyba nawet nie muszę komentować.
Podobnie jeden z nich miał przy sobie coś mocniejszego i nawet jakbyś pokazał to, że tam jednego, drugiego byś położył, no to trzeci mógłby już po prostu użyć czegoś innego. No bo to tak jest, no jak zobrazuj sobie to, no jak
<laughs> Ten, co mówi i go jeszcze broni, że no, nawet jakbyś, wiesz, im pokazał, położył jednego i dwóch, to by było bez sensu, bo trzeci by coś wyjął. No. <laughs> Olejnik, który <laughs> daje sobie radę z dwoma... Nie, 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 nie. Trzech na jednego i Olejnik by sobie dał radę z dwoma i ich położył. No już to widzę.
Ja w Szczecinie bardzo dobrze żyję sobie z ludźmi tutaj i...
No nie wiem, gdykolwiek ja nagrywałem o kamerzyście i jakby pokazywałem to, co oni robią i są ze Szczecina, to każdy ze Szczecina mnie przepraszał, więc no nie wiem, że tak do końca dobrze sobie żyjesz z ludźmi ze Szczecina.
Ale myślisz, że Wandal byłby w stanie komuś na przykład, nie wiem...
nie wiem, czy byłem w stanie, bo go nie
Tutaj sugeruję, że nie ma wrogów w Szczecinie, więc sugeruję, że to Wandal mógł być. Wandal na to odpowiedział.
Nie ma wrogów w Szczecinie, ale pełno ludzi do mnie pisze, że go bardzo nie lubi i wysyłają mi pewne screeny odnośnie tej sytuacji, co też ci wyślę, bo dostałem na maila. Możesz pokazać w odcinku. Jak chciał ludzi przekupywać, żeby sprzedawali, kto go napadł.
A ja mam jeszcze jedną teorię spiskową. Co jeżeli to jest serio makijaż? Wandal jest podstawiony i to wszystko jest zrobione tylko, żeby jakikolwiek hype wokół ich walki nakręcić, żeby ludzie się w końcu zainteresowali tym Prime MMA i chcieli zobaczyć tą walkę. Ba, to jest bardzo wątpię, to jest tak z 10% szans na to, ale jest. Bo to, że Wandal nagle zgrywa takiego gangusa, to, że Olejnik nagle zgrywa takiego gangusa, to jakoś mi nie pasuje. No wiecie, no jak już mówiłem, Olejnik jest typem, który się poniżał u kamerzysty, a Wandal jest typem, który nagrywał challenge na YouTubie ze siostrą, więc jakoś tego tak nie widzę.
Dużo informacji dostawałem na Instagrama na temat właśnie Wandala, lecz no kurde, to nie były takie informacje, abym mógł je wam przedstawić, bo
Bo ich nie masz i nadal szukasz i widać było po tamtym SS-ie, że nikt ci ich nie chce dawać. No nie, no takie gadanie, że no dużo informacji dostaje, żeby nie wiem, żeby go przestraszyć czy coś. Jak się coś ma, to się o tym mówi, a nie się mówi, że się ma.
nie do końca je można było zweryfikować, ale z tego co wiem, to jakieś takie sytuacje miał, że grał nieczysto z kimś, więc może coś być. Ja nie osądzam, dopóki nie dostanę jakiegoś dowodu.
Ja nie osądzam, póki nie dostanę jakiegoś dowodu, ale mówi, że w sumie, że tak może być, więc to jest poniekąd też osądzanie. Dobra, Wanda na to odpowiedział. Tylko bardzo zabulony jest, więc mi się nawet tego nie chce znów puszczać, ale mówi o tym, że walkę pierwszą z Ratajem dostał 3 dni przed, więc kiedy miałyby być niby takie zagrywki, a pierwszą walkę na fejmie, to tam w ogóle nie było żadnych dziwnych akcji, więc o co chodzi.
Dziękuję wam za to, że obejrzeliście dzisiejszy ten materiał. Chodź tu, operator, szybciej. Będzie mi niezmiernie miło i poprawi się moja kondycja psychiczna związana z tym, co mam na twarzy. Jeżeli zostawicie tutaj subskrypcję i łapkę w górę.
<laughs> No nie mogę z tego, jaki to jest dzban. Naprawdę, no, robienie tego wszystkiego, tą całą otoczkę smutnego i w ogóle, żeby pod koniec powiedzieć, że no, poprawcie mi humor, zostawiając lajka i subskrypcję. No co to w ogóle jest za jakieś granie na emocjach widzów? Dobra, ja to wyłączam. Na razie, widzowie, miłego dnia. <laughs> Widzimy się jutro. Dobra drama, śmieszna.